Środa 17 lipca, 6:35 czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Zapraszam do wysłuchania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. Kurs S&P 500 znajduje się w rejonie 1672 punkty, poniżej takiego ważnego oporu, bardzo, bardzo krótkoterminowego 1674, który wraz z wyższym czasowo takim oporem 1678 tworzy czteropunktową strefę taką propodażową, więc jeżeli kurs tam rzeczywiście wskoczy, to podaż powinna mieć większe znaczenie niż popyt i powinno dojść do ponownego zrzutu w stronę 1667. Jeżeli jednak kurs tam się nie wybije, a widać już czarne wstęgi modelu tutaj Gappiego padające w dół ponad żółtymi, a więc trzeba tutaj dodać, że one są wolniejsze, więc szybsze zmiany w dół będą implikowały mocniejszą podaż, zatem każdy ruch mierzony w stronę 1667 powinien być uznawany za ryzyko przełamania jakby tego wsparcia lokalnego i wybicie się w stronę 1661, 1660. A jak najbardziej możliwy jest dłuższy czasowo ruch w dół, jeżeli te dwa opory zostaną zachowane. I to jest tak naprawdę główny czynnik ryzyka na ten moment, ale i tak trzeba pamiętać, że w układzie H1 EMA 200 unosi się. I to jest bardzo dobry, pozytywny czynnik, który wcale nie nakazuje tutaj oczekiwać jakiegoś większego ruchu w dół, jakiejś paniki lub takiej mocnej wakacyjnej wyprzedaży. Po prostu mamy płaską na ten moment korektę spadkową i tutaj popyt z podażą powinien się ścierać, równoważyć, więc opory będą miernikami siły popytu, a wsparcie 1666-67 będzie takim tutaj miernikiem właśnie słabości. Przekroczenie go w dół to wygenerowanie mocniejszej korekty spadkowej, która i tak nie będzie uznawana za falę wyprzedaży. Do momentu, aż tutaj taki rejon 1640 a 1638 nie zostanie przełamany. Spadek do tych poziomów powinien odwrócić EMA 200 w dół, a to wygeneruje na dłuższy czasowo okres taki układ do spadków. To jest na ten moment ryzyko i nie powinniśmy się obawiać, co tutaj może się wydarzyć na wykresie. Jeżeli teraz zerkniemy szybko na futures na Dow Jonesa, sytuację mamy bardzo analogiczną. A tutaj taki wyższy czasowo opór 15 438, niektórzy nawet sugerują 15 500. Okrągła bariera jeszcze nie przetestowana w tym tygodniu.
Wraz tutaj ze wsparciem 15365 i tutaj takimi dołkami 15350 tworzą po prostu konsolidację, w której krótkoterminowo, bardzo krótkoterminowo mamy nieregularną falę w dół, uznawaną za płaską korektę. EMA 200 również się unosi, więc takie mocniejsze bariery popytowe to 15204, a tutaj mniej więcej 15170, 175. Dopiero spadek w te rejony odwróciłby EMA 200 w dół. Jeżeli coś takiego się nie wydarzy, to będziemy mieli tutaj pozytywne rozstrzygnięcie, ale pamiętajmy, że korekta może być nieregularna, czyli nawet wychodzenie w górę w stronę oporów nie oznacza, że kurs nie spadnie poniżej lokalnych minimów. Zobaczmy teraz, co wydarzyło się wczoraj na DAX-ie, a gdyż dzisiaj stan rynku o 6:39 mamy jeszcze przed otwarciem na futures, a zamknięcie wczorajsze przy 8,197 to praktycznie zamknięcie przy minimach, blisko minimów. Możliwy jest ruch w stronę 8,175, ale zarówno w stronę 8,254. Nieco mniej a prawdopodobne jest tutaj wyjście generalnie górą ponad silny opór 8,262, jeżeli 8,220 zostanie zachowane. Jeżeli ten lokalny opór, który wczoraj tutaj ciążył, tak, i został utworzony, jeżeli ten 8,220 zostanie przełamany, to jak najbardziej silniejszy ruch w górę będzie prawdopodobny. Z kolei wybicie się poniżej 8,175 to ruch w stronę EMA 200, która teraz znajduje się przy 8084 i tutaj ważne wsparcie 8020 punktów, ale także niektórzy wymieniają psychologiczne, a praktycznie 8000 punktów i wartości minimalnie niższe od tego poziomu. I zobaczmy, jak teraz to wszystko przekłada się na FW20, które wczoraj nie pokonały oporu 2260 punktów. Przy czym zobaczmy, w H1 EMA 200 zaczyna się unosić, więc ewentualny ruch w dół w stronę 2235 czy w stronę właśnie EMA 200 2206 nie powinien zostać uznany za wysoce istotny taki ruch podażowy. A ponadto, jeżeli zobaczymy na price action w takim układzie czerwiec-lipiec, mamy dołek, górkę, wyższy dołek, wyższe maksima, więc utworzenie wyższego dołka ponownie możemy oczekiwać test na przykład 2291. Ale najpierw trzeba przebić 2260. Dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.